Gdzie regulujemy autonomiczny układ nerwowy, wrzucamy na luz, dbamy o siebie, bo rozumiemy, że jesteśmy swoim, każdy jest swoim najcenniejszym aktywem i że zdrowie naprawdę jest najważniejsze i w dodatku wszystko jest z nami tam wewnątrz połączone. Wiem, dzisiaj jest niedziela i mieliśmy się połączyć o jedenastej jedenaście, ale wiecie, co się stało? Zasłuchałam się. Po prostu rusza moja trasa stand-upów edukacyjnych, to są stand-upy edukacyjne, czyli szkolenia. I ja przygotowuję taki program, wiecie, żeby mniej więcej to było to samo. Nie potrafię zrobić dwóch tych samych przedstawień, bo ja mam punkty, przez które przeprowadzam uczestników. No i to za każdym razem jest inna sala, są inni ludzie, więc za każdym razem śmiejemy się z różną intensywnością, z różnych fragmentów i oczywiście ludzie wnoszą też swoje różne komentarze i śmiesznostki. Więc postanowiłam, że tak ładnie te stand-upy edukacyjne mm, ułożę, żeby one naprawdę były jak najbardziej zbliżone jedne do drugich w tym programie On i Ona, a autonomiczny układ nerwowy. No i wiecie, co się stało? Po prostu się zasłuchałam, bo był już e, ten stand-up w Olsztynie. Tam sobie go tak nagraliśmy takim zwykłym telefonem moim. No i teraz układając ten program do tych materiałów edukacyjnych i tak dalej, sobie go włączyłam, żeby sprawdzić mniej więcej, żeby to było mniej więcej chociaż to samo. I słuchajcie, to jest tak, przyznaję Wam, to jest tak śmieszne i tak zabawne i tak urocze. Ja nie sądziłam, że to <laughs> na odsłuchu takie będzie. I ja się po prostu straciłam rachubę czasu. Tak po, tak po prostu i zwyczajnie. Nie mam nic, nic innego na swoje usprawiedliwienie. A za chwilkę mamy obiad i, i wyjeżdżam, więc nie mam jak zmieścić spotkania z Wami. Um, no i, i nie chciałam w ogóle się z Wami połączyć, tylko chociaż na troszkę. Stand-up edukacyjny robię dlatego, że mm, okazało się, że potrafię to robić. Ja nie wiedziałam. Mm, dzień dobry, dzień dobry. Mm, dlatego teraz jest Lublin, już w najbliższy piątek um, w lipcu, tak jest, mamy lipiec. planeta soni kropka p l, tam macie wszystkie terminy. Mamy jeszcze Gdańsk e, na koniec sierpnia, mamy Düsseldorf na początek września, mamy Warszawę w listopadzie i Katowice w październiku. Także zobaczcie sobie datę na planeta soni kropka p l. Najlepiej zabukujcie już bilet, bo jest niezła zabawa. Słuchajcie, jest, jest świetna zabawa, ale dlatego, dlatego, że Wy to współtworzycie. Ja, bo ja mam, wiecie, tablicę, tam piszemy, jest bardzo wesoło, nikt nikogo nie poniża, nikt nikogo nie obraża, to nie jest ten rodzaj stand-upu, e, ale jest fantastyczna zabawa i takie, wiecie, treści, które później można zastosować w życiu, żeby wynieść swoją relację na kolejny poziom. Dzień dobry. No i to, no i to właśnie po prostu włączyłam tamto nagranie z telefonu z Olsztyna, bo w Olsztynie już był w maju, jeśli dobrze pamiętam. No i to Olsztyn taki był zachwycony. Ja mówię, że dobra, no to pojeździmy troszkę po innych miastach. W Katowicach będzie w Teatrze Śląskim. Także e, tutaj na Włościach i lubicie też moich i lubicie też, kiedy wtrącam coś po śląsku, więc na pewno na tym stand-upie w Katowicach będzie tego najwięcej. Sale są tylko do stu osób, bo no chcę zobaczyć, jak tam, jak tam się stawicie, jak tam będzie. W Lublinie jest jeszcze troszkę miejsc i tak sobie myślę, że jak wystawiam jakieś miasto, a ono się powoli zapełnia albo się nie zapełni, to po prostu już nie przyjadę. <laughs> Nie? Ja, wiecie, ja mam luz, ja to robię dla Was, więc nie muszę się jakoś spinać ani zmuszać. Natomiast bardzo pięknie zapełnia się Gdańsk i, i nieźle, nieźle Warszawa i Katowice, chociaż jeszcze mają czas. Także, mm, a to Ty, Gosia, o, to o Gosi, to o Gosi e, powiemy. Słuchajcie, spotkałam prze, przecudowną kobietę i, i tą puentą, Gosia, dobrze, że się tutaj zjawiłaś, że to Ty jesteś, bo potwierdzisz, że tak było. Słuchajcie, my jesteśmy dziewczyny niepoważne. Tyle Wam powiem, gwiazdy niemożliwe. Jestem sobie w Coluna Medica, bo tam mamy warsztaty, najbliższe warsztaty stacjonarne już dwudziestego trzeciego sierpnia. Wyreguluj się, będziemy regulować swój autonomiczny układ nerwowy. Bardzo mocne są to warsztaty stacjonarne. Może być też online, ale ja Was zapraszam do łask pod łodzią do Kolumny Mediki. No i siedzę sobie tam przy śniadaniu i słyszę: Sonia, je, to ty, ja jestem na mocna ja, ja to... To jest właśnie Gosia, która tutaj napisała. I słuchajcie, Gosia jest przecudną, młodą, fantastyczną kobietą. Gosia, jesteś przecudna. I ja mówię, Gosia, to pykniemy sobie zdjęcie na pamiątkę, wiecie, takiego spotkania. A co Gosia na to? Nie, bo ja coś tam, wiecie, że taka niezrobione, czy tam coś. Gosia, jesteś przecudna. Jak ty tak wyglądasz niezrobiona, proszę cię. Ja później już zapomniałam, ja byłam w takim szoku, <laughs> że ci zapomniałam później powiedzieć, ty później gdzieś poszłaś. E, a też nie pamiętałam nazwiska, więc nie potrafiłam cię odnaleźć tutaj gdzieś w socialach. Słuchajcie, wiecie co, ja się tak pocieszam, że no wiadomo, że dzisiaj jestem starsza niż byłam we wszystkie dni mojego życia. Ale jak, jak dożyję, jak mi będzie dane dożyć za dziesięć dwadzieścia lat, to przecież ja na te filmiki, na które teraz patrzę, mówię, Boże, Sonia się postarzała, ja nie mogę. To ja będę na te filmiki patrzeć, o Boże, jaka byłam młoda. Rozumiecie? I kiedy taką perspektywę przyjęłam, że okej, ja dzisiaj uważam, że a, tak wyglądam, a, taka ja jestem, byłam młodsza, byłam ładniejsza, byłam coś. Okej, no tak było, ale przecież latka lecą. Nie będę już młodsza niż dziś, ale zostaną mi pamiątki, zdjęcia, filmiki i tak dalej. I będę mogła wnukom czy tam prawnukom, jak będzie mi dane dożyć i w ogóle ten, popatrzcie, jaka babcia, prababcia była młoda. To chociaż dzisiaj no, no już jest jakiś wiek tam słuszny, bardziej w stronę <laughs> słuszny. I właśnie Gosia, ty mi to pokazałaś, wiesz, że e, my naprawdę świetnie wyglądamy. Jesteśmy, tak Emilia, już kończymy. <laughs> Jesteśmy bardzo wymagające względem siebie.
I teraz stand-up on i ona jest, nie? Leci ten program, który zapraszam Was. Czy jesteś singlem, singielką, można wbić, nie trzeba brać partnera ani partnerki. Nie przegapcie, bo ja nie będę już później jeździć z tym programem, później napiszę jakiś inny. Myślę, że o nastolatkach. <laughs> A teraz idzie on i ona. Nasza relacja z ojcem, z matką dzieci wpływa na te dzieci. To nie jest tak, że my się nie kłócimy przy nich. Oni to, oni to czują w energii, to nawet jak nie mieszkacie razem, bo jeszcze rozstaliście, to co w sercu myślicie o tej osobie, jak to jest przerobione, przepracowane, to ma znaczenie. I ten stand-up on i ona, na który Was serdecznie zapraszam. Uczestnicy Mocna Ja mogą mieć bilety online, a jak nie, słuchajcie, wbijajcie. Kraków mi mówi, o, przecież do Krakowa, ale z Krakowa do Katowic naprawdę masz niedaleko. Przyjedź, bo wyniesiesz swoją relację i podejście do relacji na następny poziom. I teraz e, piszesz mi tu, Gosia, kochana, ty z samego ranka wyglądałaś obłędnie, jak gwiazda. Gosia, mówisz o sobie. Ja właśnie tak pomyślałam, jak Ciebie zobaczyłam. I byłam zdziwiona, że odmówiłaś zdjęcia. Mówię, Boże, taka zachwycająca dziewczyna. No jak to? No ale uszanowałam oczywiście, nie wiesz to. I teraz zobaczcie, wracając do tego stand-upu. A ile razy Ty go krytykujesz? To już nie zliczę. Ale ile razy Ty siebie krytykujesz? Jak chcę, bo tam będą ćwiczenia na docenianie mężczyzny, docenianie dzieci, docenianie siebie. W momencie, jak się odczepisz od siebie, zaczniesz siebie doceniać, siebie zauważyć, dla siebie być dobrą, przestać się poświęcać, nikt tego nie oczekuje naprawdę, to ten filtr przeniesie się też na Twoich bliskich. No, to jest aż tak proste. Okej, to troszkę zabiera czasu, ale jeśli krytykowałyśmy się kilkanaście, kilkadziesiąt lat, no to też troszkę czasu, zanim to się odkręci w drugą stronę, potrwa. Ale jak nigdy nie zaczniemy, to nigdy nie skończymy tego procesu, nigdy go nie rozwiniemy. Dlatego myślę, że ten stand-up, który dzisiaj odsłuchiwałam, żeby przygotować dla Was materiały, jeszcze lepiej te edukacyjne, jest naprawdę bardzo fajny. Uśmiałam się przednio, słyszałam Wasz śmiech w tle. My jako tako go nie nagrywamy, tak jak Wam mówię, ci, którzy są na Mocna Ja, to mogą tak z mojego telefonu, wstawiam telefon i to się wszystko nagrywa. No i właśnie takie nagranie, takie robocze, e, oglądałam sobie mm, właśnie z, z, z internetu i jest ukryte, to no nie jest tam publicznie, bo to była taka pierwsza próbka, ale słuchajcie, tak mnie wciągnęło, że te półtora godziny po prostu mi zleciało i zagapiłam się i nie zrobiliśmy dzisiaj takiego wielkiego spotkania. Eee, no, ale mam nadzieję, że te, to, co dzisiaj Wam przekazałam, gdzieś tam z Wami zostanie, że gdzieś tam Was zainspiruje. Gosia, bardzo Ci dziękuję za inspirację dzisiejszą. Mm, masz takie coś, widzisz, że potrafisz wejść i zrobić wrażenie. Zauważ, czy to przypadkiem nie jest Twoja jedna z mocnych stron. Bo dzisiaj też tak zrobiłaś na YouTubie i też tak zrobiłaś w Kolumna Medica, do której Was zapraszam, planeta soni kropka p l. Zapraszam Was na stand-upy edukacyjne, naprawdę są mega śmieszne i ja, kiedy je prowadzę, ja nie uważam, że to by, żeby to było aż takie śmieszne i takie rewelacyjne, ale dzisiaj, kiedy sobie oglądałam to nagranie, uśmiałam się przednio, chodziłam z bananem na buzi do tego stopnia, że <laughs> przegapiłam czas naszego spotkania co niedzielę.
No, także chyba macie najlepszy dowód, że naprawdę warto. Także przyjdźcie, dajcie sobie szansę wyniesienia relacji z sobą i z najbliższą Ci osobą na kolejny poziom, tudzież nie przegapienia, kiedy przyjdzie tam miłość Twojego życia, żeby nie przegapić tego swoimi jakimiś starymi schematami, nawykami, które psują relacje. To też jest po to. I pytasz, czy można przyjść z synem. To jest dla dorosłych, bo będzie też o, mm, wiecie, e, bilet jest za sześćdziesiąt dziewięć złotych, nie? To znaczy, jak powiedzieć o tym, co będzie, nie mówiąc o tym, co będzie. No to taką cenę na przykład <laughs> daliśmy. To jest bardzo niewiele, jak na stand-up, ale tak chciałam po prostu, dlatego włączyliśmy bilety V I P, które są o stówkę droższe, żeby jakoś po prostu, żebyście, jeśli chcecie, wsparli nasz budżet i wtedy macie te pierwsze rzędy zagwarantowane. No i w ten sposób. I są materiały edukacyjne jeszcze, które pozwalają nam jakoś spiąć ten koszt sali. Ja nie wiem, pozdrawiam wszystkich stand-uperów, jesteście mistrzami, że potraficie to spiąć. Będą materiały dodatkowe, tak, ale można też sobie je nabyć na miejscu. Wiesz, jak zobaczysz, czy, czy chcesz, czy ci warto. Ja właśnie je dzisiaj przygotowywałam. Tam są ćwiczenia, coś jak książki z Odkryj Siebie, bo tak akurat widzę Odkryj Siebie, ale coś jak moje książki, tam są ćwiczenia, będziemy je wypełniać, ale jak nie będziesz mieć tych materiałów, to sobie będziesz na kartkach notować, też ogarniesz, nie? Tam wiadomo, że to jest takie bardziej pamiątkowe, ale y, chciałam, żebyście coś mieli, ci, którzy chcą. Mm, no, w tej sytuacji, tak, tak, tak to wygląda i będzie wszystko ze smakiem, bardzo kulturalnie, nie będzie brzydkich słów, e, będą <clears throat> te tematy, ale też naprawdę e, uważam, że przynajmniej tak mówił Olsztyn, że to było wszystko bardzo kulturalne, a jednocześnie z treścią i z praktycznym e, zastosowaniem, także wszyscy wyszli bardzo zadowoleni po tym stand-upie w Olsztynie. E, dziękuję Ci, Gosiu. E, I to mnie bardzo uskrzydliło do, do tej trasy, która teraz rusza. Z tym programem On i Ona, a autonomiczny układ nerwowy, bo my się tym zajmujemy na Planecie Soni, wyregulowaniem autonomicznego układu nerwowego. Między innymi robimy to przebywając z bliskimi, dlatego ja teraz udam się do moich dorosłych już dzieci i do mojego męża, żebyśmy zjedli wspólnie niedzielny obiad, dlatego nie mogę przedłużyć. A po tym obiedzie wyjeżdżam, więc tym bardziej bardzo Wam dziękuję za zrozumienie, wyrozumiałość i napiszcie w komentarzach, co wynieśliście z tego naszego krótkiego spotkania, bo myślę, że i tak, jak ktoś chce, to się bardzo ładnie e, e, wyreguluje. Tak, wiem, Warszawa jest siódmego listopada, ale naprawdę wejdźcie na planeta soni kropka p l do sklepu. Tam jest taki kawyczek, taki jest stand-up edukacyjny. Wchodzisz tam i masz wszystkie miasta i daty, dobra? Bo nie daj Boże, jak teraz coś pomieszam, to och, po co nam to? Bardzo Wam dziękuję, trzymajcie się, papa. I napiszcie w komentarzach, co wynosicie z tego naszego krótkiego, acz jakże treściwego spotkania dzisiaj. Kłaniam się nisko, planeta soni kropka p l, Sonia Szramek-Karcz. Pa!